Heart is a ghost town.
Hej, siemanko, witajcie, ja jestem Michael. Yy, witam was w filmie mm, informującym o tym, że niedługo wyjeżdżam nad morze. Yy, I film, i filmów może być, nie wiem, może jeden, dwa filmy jeszcze nagram. Oprócz tego jeszcze nie wiem, by, bo wyjeżdżam nad morze na dwa tygodnie. I może być właśnie mm, problem z nagrywaniem. Ja wiem, nie, nie nagrałem zbyt dużo materiałów, bo też, wyjecha-, bo też wyjechałem w góry. No ale myślę, że już ten, że jeszcze coś nagram na YouTubie. No. No po prostu wyjeżdżam, no, no co zrobisz?
No co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Chciałem właśnie nagrać takiego vloga, mm, yy, żeby, żebyście wiedzieli, że, że też, yy, w, że, ja, że są też wakacje, też chcę odpocząć. Wiem, że nie nagrałem dużo materiałów. Yy, może nagram jeszcze materiał z Watch Dogsa, yy, gdzie będę mówił, bo też mam drugi kanał. Nie wiem, czy wam mówiłem, mam drugi kanał na YouTubie. Jesteśmy graczami. Na tym kanale opisuję mm, jakby daną grę. Na razie tam opisałem tylko Watch Dogsa, więc yy, to wszystko, co tam jest. Ale mam nadzieję, że, yy, że jeszcze tam uda się coś z Mafii Trójki, bo coś z ma- właśnie chcę tam opisać Mafii Trójki, teraz nic tu nie będę mówił, bo też yy, nie, nie na tym polega ten vlog. Chciałem, żebyście wiedzieli, że po prostu jeszcze wyjeżdżam na plażę na dwa tygodnie, a potem mi zostanie tylko dwa dni wakacji, więc jeden materiał najwyżej nagram yy, po w przyjeździe. Bo też wiadomo, montowanie, wszystko to trochę zajmuje. Wiem, że filmy nie wyglądają jakoś super, ale na sześcioletnim sprzęcie jest to ciężkie. Naprawdę ciężkie to wszystko yy, nagrać. Mm. No i co? No to tyle, jeżeli chodzi o tego mm, pseudo-vloga. Mm, bo chciałem, że, że chciałem wam e, z-, e, dać właśnie taką informację, że, e, wy, żeby wyjeżdżam na mm, wakacje. Y, kołnierzyk tak trochę, tak trochę lipa z tym. No dobra, taką mam koszulkę do tego. E, na szybko ubrałem tę maskę, żeby, y, tam, żeby wam, żeby szybko zakomunikować to, co mam do powiedzenia. No i tyle. Myślę, że nie ma co bardziej przedłużać. Wyjeżdżam szesnastego.
Tak, no, szesnastego, szesnastego, czyli tak przed świętem Najświętszej Marii Panny wyjeżdżam. No, no i przyjadę, zostało mi dwa dni wakacji. Czy będę nagrywał jakiegoś vloga? <laughs> Nie mam jakiejś kamerki, a teraz nagrywam na laptopie, laptopa przecież nie będę zabierał. A nie mam żadnej kamerki, żeby to nagrać. Telefonem, no na takim telefonie nie wiem, raczej się nie da y, przesyłać y, żadnych y, filmów, więc y, z tym to na razie nie ma co liczyć. No. Wyjadę po prostu, żeby odpocząć. I tyle. I koniec. Trzymajcie się. Yo!